Siemaneczko, moi drodzy, jestem w trakcie robienia schodów z płytek klejonych, grubych i jak chcecie, to zostańcie ze mną, pokażę wam, jak te schody zrobię. Pokażę wam później też inne schody, które już są zrobione i jak rozwiązałem tam pewne rzeczy. A jak chcecie, to zostańcie teraz, ja wam timelapsuję moją robotę, a później opowiem wam co i jak. Więc puszczam timelapsa, moi drodzy, i zaraz wam wszystko opowiem i pokażę wam inne schody i też powiem wam, dlaczego takie płytki jak najbardziej na schody są spoko.
No dobrze, drodzy, schody mam już zrobione. Tak one wyglądają. Ta część u góry dopiero będzie robiona, kiedy będę robił tutaj ten front. Tutaj widzicie, bo to wszystko do obróbki, ja chcę się połączyć z tym. A pokażę wam w ogóle, jak to wszystko rozwiązałem, jeśli chodzi o przejście tarasu na schody. W ogóle patrzcie, te tutaj, nie? To są te kolejne. <laughs> Tutaj były takie rzeczy robione, patrzcie, żeby jakoś to wyglądało. Później silikon, fuga. <laughs> I będzie pięknie, nie? Ale no tutaj było sztukowanie i kombinowanie, żeby jakoś to wyszło. A teraz zobaczcie. Tak wygląda przejście. Jest jakby płytka i tu już schodzą sobie schody, żeby jakoś to wyglądało i żeby mieć ten oryginalny kant z przodu. A tutaj jadę dalej jakby z tarasem i jest praktycznie to samo, nie? Tak jak tam. Tu niestety musiałem zrobić taką część, no bo nie szło wejść i też nie starczyło mi na odległość, nie było tu sto dwadzieścia, potrzebowałem mieć więcej niż sto dwadzieścia, żeby wyjść tam na równo z tym rantem. Więc tak to zrobiłem. Przyjdą jeszcze cokoły, moi drodzy, słuchajcie. Pada mi bateria w kamerce, ale co wam mogę doradzić? Płytka dwa centymetry, podstopnica normalna, centymetrowa i to bateria padła, ale jestem kolejnego dnia, kontynuuję, e, więc tak, e, podstopnica taka sama, ale centymetrowa, żeby było łatwiej. E, ona będzie się troszkę różnić, a teraz wam jeszcze pokażę rozkład. W ogóle zobaczcie, zrobiłem już sobie cokoliki też, więc ten tarasik już ładnie wygląda. Na schodach też zrobiłem sobie cokół. Zobaczcie. A jeśli chodzi o rozkład, rozkład płytek, to zależało mi na tym, żeby mieć tutaj połówki, żeby po prostu je wykorzystać. I zacząłem od tych połówek i wtedy mi wychodziła taka dosyć duża docinka tu przy ścianie. Więc zobaczcie, całościowo wygląda to dobrze. Tutaj już zdjąłem sobie te wszystkie rzeczy i wygląda to w ten sposób. No przyjdzie jeszcze fuga, więc to się wszystko jakby skamufluje. Tutaj było trochę roboty. Jeszcze wam pokażę. Ogólnie przy tym froncie, widzicie? No tu jest to jeszcze zrobione tak. Tu w ogóle jeszcze przyjdzie listwa, no bo jednak tu jest to cięcie widoczne i te płytki, no wiadomo, one są troszkę takie jakby zaokrąglone. Więc przyjdzie listwa, która tutaj jakby będzie ten rant cały, bo chodzi o to, żeby nie było widać tego, tych fal, nie? Przyjdzie listwa, która to będzie wszystko jakby zakrywać. Tutaj też fuga zrobi dużą robotę, jeśli chodzi o to. No wiadomo, trzeba poczyścić od markera. Ale takie wcięcia porobiłem, widzicie? Więc w miarę tak to wygląda. O, no będzie spoko, nie? Już ten front tak całkiem inaczej też wygląda tego.
Więc no ogólnie tarasik wyszedł dobrze. Tu nie musiałem się bawić, no tu musiałem... Nawet chyba nie, tu wszedło mi ładnie. Nie musiałem robić. Ogólnie do skończenia to brakuje mi zrobić tutaj cokoły. Zafugować. I jeszcze wymyśliłem sobie, żeby skomplikować sobie robotę, to zrobię tutaj parapet z płytki. Też nie? Też tej samej zrobię parapet na prosto, bo to nie ze spadem, na prosto, żeby coś można było położyć. I będzie fajnie. Także drodzy moi widzowie, zostało mi nic jak pozdrowić was bardzo serdecznie, życzyć wszystkiego dobrego, podziękować wam, że też oglądacie filmiki. Cieszę się, jeżeli komuś coś się przyda z tego, bo w gruncie rzeczy o to w tym wszystkim chodzi. No i nic. A jak macie jakieś pytania, to chętnie wam odpowiem tam w komentarzach. No i tyle, drodzy. Pozdrawiam i życzę wszystkiego dobrego. Ciao!